Witajcie przyjaciele! Mamy dzisiaj niedzielę. Chodź, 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 chodź. Chcę wam coś pokazać nowego. Chodź, chodź, chodź. Mam też tutaj o takie inne owce. Co prawda nie z tej owczarni, ale i te musimy, wiecie, przyjaciele, dbać o nie fajnie. Gołąbki białe tak zwane, pod tyczkę, elegancko. Chodź, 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 chodź. Sypnąłem im pszeniczki troszki. No nie są tak fajne jak tamte pocztowe, ale też wiecie, no są emocje w tym, no nie? Już w tamtym roku trochę zacząłem ich lotować, znaczy wywozić i wracają. No trochę inaczej, jak każdy z was wie, no nie? Znaczy jak każdy, no ci co mają gołębie to wiedzą, no nie? Że te ptaszki inaczej mają, inaczej mają. Ich się wywozi na mniejsze odległości, trzeba bardziej trenować. No jak wróci ci ze trzydziestu kilometrów, no to już jest bardzo dobry ptak, oczywiście wolniej też nie wraca, nie, nie osiągają takich szybkości jak gołębie pocztowe. Takie zwykłe, o podtykę. Nie są one, widzicie, tu żadne takie drogie, tylko takie, o, żeby mi nie było szkoda jak zginie, ale są emocje, gdzieś lubię sobie po prostu pojechać, w ścinkę sobie puścić, no nie, czyli jak ktoś inny gdzieś tam goni, no to puścić, żeby one się rozrywały, wracały. Jest to dużo tańsze rozwiązanie niż gołębie pocztowe, dużo na czasie też oszczędniejsze, nie trzeba na, na paliwie, no na wszystkim, no nie trzeba wywozić daleko, żeby trenować, ponieważ wywozisz parę, parę metrów, parę kilometrów od domu i są emocje, tak samo dobre są emocje, nie trzeba żadnych tipesów płacić, składek różnych nie trzeba płacić. Także postanowiłem, że tych ptaszków też będę miał dużo więcej, no nie? No też dużo więcej hodowców trzyma takie gołąbki, no bo są no dużo łatwiejsze w obsłudze, każdy sobie może pozwolić na takie gołąbki. O tu boćki fajne, wiecie, zamówiłem sobie, one są dopiero co obswojone. Z Allegro sobie zamówiłem, piętnaście złotych sztuka. Także i one są już obswojone i niedługo zaczniemy ich, jak się pogoda zrobi, trenować. No wiadomo, nie ma tej satysfakcji jak przy gołębiach pocztowych, że są konkretne wyniki. Tu w żaden sposób gołąb ci nie wróci z Brukseli na przykład, jak tu dla przypomnienia, o, postawiłem sobie pucharek, o, proszę bardzo, pierwszy gołąb na oddział z lotu Bruksela. Proszę bardzo, ponad tysiąc sto pięćdziesiąt prawie kilometrów. No także taki, takie trofeum, no tylko gołąb pocztowy i to dobry. Z najdalszego lotu pierwsze miejsce, no. Te ptaszki akurat, no ale to panowie i panie, dwadzieścia jeden lat hodowli na to czekałem, żeby taki puchar osiągnąć. A tutaj, no to se kupiły, kupujemy takie ptaszki na targu, czy tam na Allegro, obswajamy, żeby dobrze chodziły, żeby były zdrowe i można wywozić sobie już, także. I także jest dużo prostsza sprawa. I też cieszą, i też są emocje, I też jest to wszystko. Ale przyjaciele drodzy, nie po to jest dzisiaj niedziela, nie, nie to chciałem tylko wam mówić. No chodź, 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 niech oni się tu bawią, te gołąbki niech jedzą. Dzisiaj jest niedziela, także chciałem wam trochę rzeczy powiedzieć fajnych. Mam trochę niedosyt z ostatniej katechezy trzeciej. Rzeczy pewnych nie dopowiedziałem, dlatego postanowiłem wam to powiedzieć. Pewne rzeczy, tak już wiemy, przyjaciele, mówiłem na ostatnich katechezach, no już wiemy, że Bóg jest dobry i, i tylko dobry. Wiemy, że każde zło pochodzi od diabła, nieszczęścia, choroby, wojny. Bóg nie ma z tym nic, nic wspólnego. On dał tą ziemię synom ludzkim, tak jak już wam mówiłem, czyli po prostu Bóg nie rządzi tym światem. On dał ci tak, jakby ci dał pokój, On ci dał klucze i On się nie wtrynia w te sprawy po prostu. Ty masz moc, ty możesz robić co chcesz na tej ziemi po prostu. On dał Ducha Świętego, On dał ci... Jest to wszystko w piśmie, można wzrastać, ja też wzrastam, dlatego wam to mówię. Wiecie, jakby Bóg rządził tą ziemią, to po prostu nie byłoby obozów zagłady żadnych, nie byłoby kataklizmów, nie byłoby powodzi, nie byłoby nieszczęść po prostu. Bóg nie rządzi tym światem, po prostu On dał ziemię synom ludzkim po prostu i kiedyś będziemy rozliczeni za to, jak to władzę szafu, szafujemy, no nie? Tą władzę na tej ziemi. Co zrobiliśmy przede wszystkim z Jezusem, czy Jego ofiarę przyjęliśmy jako, jako swojego Pana i Zbawiciela, unikając w ten sposób piekła, a, a po prostu biorąc życie wieczne po śmierci i błogosławieństwo tutaj również na ziemi. Także to już wiemy, przyjaciele. A i ostatnio wam mówiłem właśnie o, o przebaczeniu, no nie? O przebaczeniu było, także wiecie co, już wiemy, że przebaczenie po prostu jest aktem decyzji. Przebaczasz, ale żeby przebaczyć, przyjaciele, musisz otrzymać sam przebaczenie, no nie? Czyli po prostu jeśli uwierzysz, że Jezus ci przebaczył, wszystkie grzechy są przebaczone twoje, jakie by one nie były, no nie? Mogłeś być najgorszym łotrem, mordercą i tak dalej. Jest ci, jeśli przyszłeś do Jezusa, wyznałeś Go swoim, powiedziałeś: Jezu, uwierzę, że umarłeś za mnie, zmartwychwstałeś, bądź moim Panem i Zbawicielem, oddaję ci moje życie, jesteś zbawiony i jest ci wszystko przebaczone, przyjacielu. Drugą taką rzeczą jest, ale po prostu nie możesz tego zrobić, jeśli nie otrzymałeś przebaczenia. Jeśli ty przebaczysz, to wtedy, jeśli ty otrzymasz, uwierzysz tak naprawdę, że tobie jest przebaczone, wtedy będziesz mógł przebaczać innym ludziom, ale też, przyjaciele, co jest bardzo ważne, przeba- przebaczenie sobie, no nie? Bo nieraz my, my sobie, innemu człowiekowi nie ma problemu, oj, ale ja sobie. I myślimy, że to jest takie święte, to jest takie dobre, bo ach, ja się te będę, będę się teraz, będę się teraz na siebie sam jakieś sobie kary tu zadawał, jakieś coś, bo ja sobie nie przebaczę, no nie? No przyjacielu, jeśli sobie nie przebaczysz, jest napisane w Słowie Bożym, no nie? Miłuj bliźniego swego jak siebie samego, no nie? Czyli co z tego wynika? Że miłuj siebie. Miłuj siebie, a wtedy będziesz uzdolniony do miłowania drugiego. Także nie możesz po prostu tak zrobić, że, że po prostu komuś przebaczysz, a sobie nie przebaczysz, no nie? Pierw przebacz sobie i wtedy będziesz też uzdolniony. Czyli pierwsza rzecz, przyjmujesz przebaczenie, bo tobie jest przebaczono prze, przez krzyż Jezusa, w krzyżu Jezusa jest przebaczenie, przez krew Jezusa jest przebaczenie, czyli tobie jest przebaczono, przeba, tobie jest przebacz, przebaczono po prostu i wtedy ty możesz przebaczyć sobie, a jeśli przebaczysz sobie, Bo przyjąłeś przebaczenie, wtedy możesz przebaczyć drugiemu człowiekowi. To jest bardzo ważne, przyjaciele. I to się tyczy tak naprawdę wszystkiego. Może jesteś dzisiaj w tym miejscu, słuchasz tego i sobie myślisz, o nie wiesz, co ja narobiłem. Aborcja, różne rzeczy złe. Przyjacielu, chcę ci powiedzieć, czy tam przyjaciółko, kobieto, nie wiem, kimkolwiek, kto tego słucha, no nie, że po prostu jest ci to przebaczone. Jeśli przyszłeś do Jezusa, jest ci to przebaczone i nieważne, czy tam po prostu ktoś tam w konfesjonale odpukał, czy nie odpukał, jest ci to przebaczone na woli decyzji przez krew Jezusa, że ty przyszłeś do Jezusa, pojednałaś się z Nim, jest ci to przebaczone. Wszystkie grzechy całego świata są przebaczone i przebacz, proszę cię sobie. Przebacz, przebacz sobie, bo jeśli sobie nie przebaczysz, no to po prostu może być źle. Te dziecko być może, te dziecko na pewno, bo dzieci wszystkie idą do nieba, no nie. Te dziecko jest w niebie i cię bardzo kocha i czeka na ciebie, no ale ty jeśli nie przyjmiesz przebaczenia, nie przebaczysz sobie tego, nie, nie przyjmiesz przebaczenia, po prostu możesz się z nim nie spotkać, bo trafisz do piekła i wtedy będzie tragedia po prostu, bo dziecko, które jest w niebie, które czeka na ciebie, ono chce po prostu, żebyś tam przyszła też do tego nieba. A drogą do nieba jest tylko Jezus, przyjaciele. Myśmy w Polsce szczególnie opatentowali takie coś, że po śmierci jest dobrze, no nie? Każdy to mówi dzisiaj, na pogrzebach się mówi, czy co, są takie slogany też wśród, na przykład nawet islam, znaczy islamiści, czy gdzieś to, no gdzieś tam jest tam w tych religiach innych, no nie, jakiś tam, że po prostu jak człowiek jakiś tam umiera, no to trafia do nieba, gdzie jest siedem dziewic, no nie? Także takie różne głupoty co można w głowie uzurpować, no. Też hodowcy gołębi, też nieraz słyszałem często, jak ktoś umrze, no nie? Poszedł do krainy wieczne, wiecznych lotów. No tak, no fajnie, ale przyjacielu, drogą do życia po śmierci jest tylko Jezus, bo On jest drogą, prawdą i życiem i tylko On zmartwychwstał. I oczywiście, jeśli przyjmiesz Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela, oddasz mu, narodzisz się na nowo, Bóg ci da to, czego pragnie twoje serce, czyli faktycznie pójdziesz do nieba, może powiedzieć, nie wiem, jak, jakkolwiek to jest, nieba gołębiarskiego, no nie? I, i trafisz do krainy wiecznych lotów. Ale nie, robi, nie zrobi się to dlatego, że po prostu e, trzymasz gołębie po prostu, no nie? Ale po prostu tylko przez Jezusa, bo tylko On zmartwychwstał, no, no ludzie, no nie zmartwychwstał nikt inny, Budda żaden nie zmartwychwstał, żaden nie zmartwychwstał, nie wiem, wielki nie wiadomo kto, no nie, tylko Jezus zmartwychwstał i On jest tą drogą i tylko w Nim tak naprawdę, przez pojednanie się w Nim jest moc do zmartwychwstania, nie ma innej drogi absolutnie, no nie. Także przyjacielu, ja te słowa tak nieraz do was mówię, te katechezy, dzisiaj może trochę krócej, bo nie mam za bardzo czasu, ale wam powiem, bądźcie otwarci na takie rzeczy, na przykład gdy słyszycie to, co ja mówię, to jest słowo namaszczone, czytajcie też Ewangelię, żeby poznać charakter Boży. Ewangelia to jest, Biblię otwierasz i pisze Nowy Testament, i to jest Ewangelia Marka, Mateusza, Jana na przykład, no nie, i Łukasza chyba, no nie, to są Ewangelie. Dobrze jest to przeczytać, wtedy poznajemy bardziej tak charakter Boży. Oczywiście nie chodzi o to, żeby w słowo, toczka w toczkę po prostu być wykona-, bo tu tak pisze, bo, bo wie, wiecie, a tu tak pisze, no bo też wam powiem, w jednym miejscu może pisać tak, a w drugim miejscu będzie pisać po prostu inaczej. Chodzi o to, żeby po prostu ducha tego, ducha Biblii, żeby, żeby po prostu, żeby przyjąć ducha po prostu, żeby duchowość tej księgi poznać, no nie?
Bo jak się po prostu nie przejmie duchowości tej księgi, a tylko się stanie po prostu literalnym takim czytni, czy, czytaczem, no to staniemy się uczonymi w piśmie. Tak jak widzieliśmy, pamiętamy chyba, no nie? Uczonych, uczonych w piśmie za czasów Jezusa. Co zrobili? Ukrzyżowali go po prostu, mimo że znali, wtedy była Tora, to nie było Pisma Świętego, no bo wtedy po, Pismo Święte było w drodze, no nie? Jezus, dopiero apostołowie spisali te rzeczy, no nie? Po, śmier- po śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa. I, i, i zaczęło być Pismo Święte, Nowy Testament, no nie? Bo wtedy była Tora, ale Stary Testament, różne, różne zapiski. Oni tak bardzo czekali po prostu na przyjście Jezusa, bo było tak napisane, tak, że nie rozpoznali go, nie wiem, co oni sobie myśleli. Po prostu przyszedł Jezus, a oni po prostu, mimo że znali te wszystkie pisma, ukrzyżowali go, po prostu delikatnie mówiąc, no nie? No druga bajka oczywiście jest taka, druga strona medalu, że on sam po to przyszedł i on powiedział, nikt mi życia nie zabiera, sam od siebie je daje, mam moc je dać, mam moc je móc, nie, moc odzyskać. Taki nakaz otrzymałem od mojego ojca, no nie, czy sam on dobrowolnie, tak naprawdę on by się, wiecie, no to nie to, że, że to był taki jakiś słaby człowiek i oni go ukrzyżowali. On tak naprawdę mógłby się nie dać ukrzyżować, on by mógł, no, no wszystko mógłby zrobić tak, tak naprawdę, no on zrobił to dobrowolnie, no ale jakkolwiek ich rękami to się stało, no nie, nie rozpoznali czasów, Biblia mówi, swego nawiedzenia. Że przyjaciele, bądźcie otwarci naprawdę, jak, jak mówię Ewangelię, jeśli ktoś jest chory na przykład, po prostu wierz w to, że po, połóż swoją rękę na, na te bolące miejsce czy coś. Możesz wierzyć o uzdrowienie, możesz wierzyć o cuda naprawdę, że się powodzi, że to, ponieważ takie znaki będą ty, towarzyszyć tym, którzy uwierzą, na chorych będą kłaść ręce, a ci odzyskają zdrowie, no nie? Na przykład tak pisze, no nie? Także wierz w takie rzeczy, wierz, że możesz zostać uzdrowiony, wierz w działanie, bo wierz, przede wszystkim pierwsza rzecz, wierz, że się pojednałeś z Jezusem, jeśli oddałeś Mu swoje życie, wierz, że On cię kocha, On cię kocha, On się ciebie troszczy i On cię miło, umiłuje, umiłuje pierwszy, no nie? Słowo Boże mówi, że On cię pierwszy umiłował, On cię wybrał przed założeniem świata, no nie? Jesteś cenny dla Niego, no nie? Przede wszystkim siebie kochaj, siebie kochaj, bo jesteś po prostu, bo On cię ukochał, no nie? Nie to, że ty tu musisz zasłużyć, o tak, to ja teraz coś zrobię dla Boga. Bóg nie chce, żebyś dla Niego nic zrobił, bo On wszystko już zrobił dla ciebie, no nie? On cię ukochał i to gratis, agape, za darmo. Także przyjacielu, bądź w takie rzeczy, wierz w takie rzeczy, że jak słuchasz słowa, czytasz, wierzysz, słuchasz tego, co mówię, możesz zostać uzdrowiony, możesz przejść przez jakieś problemy, sprawy się mogą załatwić, o które wierzyłeś Bogu, które po prostu chciałeś, żeby Bóg załatwił i to się może wypełnić. Także jakby coś się takiego działo, zostałeś uzdrowiony, zadzwoń do mnie, zadzwoń do mnie, napisz do mnie cokolwiek, żeby to było świadectwo, żebyśmy potem to powiem, będziemy się nawzajem budować, no nie, ku pokrzepienia. Ja też się pomodlę za was wszystkich, mówię, Ojcze, ja się modlę o tych, co słuchają tego, tego, tego słowa, Ojcze, co do nich mówię. Ja związuję wszelkie moce ciemności nad nimi, wszelkie, wszelkie choroby, wszelkie choroby i niemoce. Musicie odejść od tych ludzi. Ja uwalniam Boże błogosławieństwo, całkowite uzdrowienie uwalniam, całkowite zwycięstwo i aniołów Bożych na straż przez krew Jezusa. Amen. To jest modlitwa, przyjaciele. To jest modlitwa, na przykład, to jest jedna z wielu, no taka, to jest modlitwa jest rozmową z Bogiem, no nie?
Tak jak mówisz z kolegą, ty on cię słyszy wszędzie. No jestem dzisiaj, widzicie, że nie jestem w żadnym kościele, w żadnym budynku, tylko jestem w gołębniku, no nie? I się modlę po prostu. I to jest modlitwa. I tak samo możesz zrobić i ty w gołębniku, możesz zrobić, e, oczywiście nie tak słowo słowo, jak ja to zrobiłem, bo to nie o to chodzi, żeby kolejny wierszyk powstał, tak jak w naszym, tak jak Ojcze Nasz, no nie? Że każdy po prostu przed snem, tak jak ja kiedyś, niedawno, dawno temu, no nie? To jest modlitwa, możesz zrobić to inaczej, po prostu rozmawiasz z kimś, kto wierzysz, że jest i cię wysłuchuje, bo Bóg jest wszędzie, no nie? Bóg jest wszędzie po prostu, On cię słyszy, no nie? Jeśli przyjdziesz do Niego, On cię, on cię usłyszy po prostu. Jeśli Go wezwiesz, kto wezwie mojego, nie, ja Go usłyszę, no nie? Każdy, kto wezwie mojego imienia, będzie wysłuchany, no nie? Także przyjacielu, bądźmy otwarci na te, na, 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 na właśnie na dobre rzeczy, bo, to, tak, bo dobre rzeczy są od Boga, uzdrowienia, jakieś takie rzeczy właśnie, przełomy różne można brać. Dzwońcie, piszcie. Mi się wydaje, że za tydzień kolejna, dzisiaj jest niedziela, także kolejna katecheza piąta w drodze za tydzień. Jeszcze raz popatrzmy na te piękne trofeum zwycięstwa, ponieważ Bóg chce, żebyś miał we wszystkim zwycięstwo, żeby się we wszystkim dobrze powodziło. Pierwsze miejsce lotu Bruksela, proszę bardzo. Oczywiście piękna sprawa. No tu będę miał w tych gołąbkach trochę krótsze zwycięstwo, jak zacznę ich loto-, lotować, czyli wywozić, ale też równie pasjonujące. Także pozdrawiam przyjaciele, miłego dnia, dobry lot.